Cześć, z tej strony ja, a dzisiaj przychodzę do Was z tajemnicą numeru A113, który pokazuje się w bajkach Disneya. Jeżeli jeszcze nie widziałeś albo nie widziałaś poprzedniego odcinka, no to zapraszam Cię na niego, ponieważ ten odcinek jest jakby wyjaśnieniem tamtego. Więc tak, tajemniczy numer A113 pojawia się w niemal każdej bajce Disneya. Wyjaśnienie jest tak naprawdę prostsze, niż wszystkim się zdawało. A113 to numer pracowni animacji w California Institute of the Arts. Nie mam pojęcia, czy dobrze wymawiam. Absolwenci szkoły pracują teraz na przykład w Pixarze i innych hollywoodzkich studiach. Umieszczając A113 w filmach, przy których pracują, składają hołd swojej Alma Mater. Nie mam pojęcia, czy dobrze wymawiam. Po raz pierwszy kod A113 pojawił się na rejestracji samochodu w filmie Toy Story. Znacznie czytelniejsze A113 pojawiło się w Uniwersytecie Potwornym. Bo czy można przegapić ten znak na drzwiach wejściowych na salę wykładową? Trzeba przyznać, że prequel Potworów i Spółki czekało wielu. A skoro nie doszukano się słynnego oznaczenia A113 w pierwszym filmie, to jego brak nadrobiono po prostu o wiele wyraźniejszym w tym drugim. Również nie dało się przegapić tego oznaczenia w filmie Księżniczka i Żaba, kiedy to nasza główna bohaterka jechała pociągiem, który na przedzie miał właśnie to oznaczenie. Ale teraz nasuwa się jedno wielkie pytanie. Dlaczego w jednych filmach to oznakowanie jest bardzo wyraźne, a w innych bardzo dobrze ukryte? Swoje propozycje piszcie w komentarzach. Dzięki wielkie za oglądnięcie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie lajka. I jestem ciekawa, czy dobijemy 90, tak jak ostatnio mówiłam, lajków pod tym filmem. A jeżeli Wam się uda, no to mam nadzieję, że będzie 100. I tak jak zawsze mówię, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj mój kanał, bo obecnie mam 474 subskrypcje. Brakuje tylko 26 subskrypcji, żeby było 500 subskrypcji. Zapraszam Was również do dołączenia do grupy na Facebooku Lamy YuKo. Lamy, bo lamy to są fajne zwierzęta, więc Lamy YuKo tak nazwałam, przez 2L. Więc zapraszam wszystkich serdecznie, z chęcią przyjmę. Więc dzięki, cześć i pa!